Horoskop na grudzień dla Byka.
Moja droga, w grudniu byka czeka miesiąc, w którym wszystko skupia się na finansach, stabilizacji, relacjach i Twojej codziennej równowadze. To czas, który domyka ważne sprawy roku, ale jednocześnie otwiera przed Tobą nowe ścieżki. czwartego grudnia pełnia w Twoim ósmym domu finansów wspólnych i emocjonalnej głębi. Już na początku miesiąca światło pada na zasoby, te materialne i te, które dzielisz z innymi. Pełnia przynosi jasność w tematach kredytów, podatków, umów, majątku partnera, a także w relacjach opartych na wymianie i zaufaniu. To moment prawdy. Ty i wspólne zasoby i kroki, których nie można dłużej odkładać. dziesiątego grudnia Neptun rusza naprzód w Twoim jedenastym domu przyjaźni i planów. W tematach przyszłości, marzeń i kontaktów towarzyskich wreszcie opada mgła. Jeśli w ostatnich miesiącach coś było zawieszone, wspólny projekt, rozmowy o współpracy, wyjazdy, pomysł, którego bałaś się ruszyć, teraz wszystko zaczyna się klarować. dwunastego grudnia Merkury w Twoim dziewiątym domu nauki, podróży i spraw zagranicznych. Od tego dnia Twoje myślenie staje się bardziej otwarte, odważne, pełne perspektyw. To energia, która sprzyja nauce, podróżom, dokumentom, egzaminom, sprawom formalnym i rozmowom, które wymagają szerokiego spojrzenia. szesnastego grudnia Mars w Twoim dziesiątym domu kariery. Tu zaczyna się tempo. Mars w sektorze zawodowym sprawia, że działasz szybciej, śmielej i bardziej zdecydowanie. Pracujesz intensywniej, realizujesz projekty, przejmujesz inicjatywę i zyskujesz widoczność. To również wzrost Twojej pewności siebie i gotowość, by wreszcie zrobić krok, który odkładałaś. dwudziestego grudnia nów w dziewiątym domu otwiera nowy cykl dotyczący Twojego myślenia, rozwoju i planów życiowych. Nowe pomysły, nowe kierunki, nowe decyzje dotyczące edukacji, podróży, światopoglądu. To Twój osobisty reset. dwudziestego drugiego dwudziestego piątego grudnia Słońce i Wenus wchodzą do Twojego dziesiątego domu. Słońce rozjaśnia Twoją karierę, a Wenus, Twoja planeta, przynosi harmonię, wsparcie, uznanie i pieniądze. To bardzo obfity, ciepły czas, pełen pochwał, zaproszeń i zawodowych okazji, a także momentów, w których czujesz, że warto było się starać, wierzyć i iść swoją drogą. Podsumowanie. Grudzień daje bykowi prawdę i decyzje w finansach i relacjach opartych na wymianie, klarowność w planach i celach, nową energię intelektualną i szerokie spojrzenie, mocny zawodowy impuls i nowy początek, który zmienia sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje możliwości. Moja droga to miesiąc, w którym możesz zrobić krok w stronę bardziej stabilnej, ambitnej i świadomej wersji siebie.